Dzień dobry, moi najmilsi. W ostatnim czasie bardzo popularny jest serial Wednesday. Postanowiłem napisać piosenkę o głównej bohaterce tego serialiku. Teraz tę piosenkę zaśpiewam. Wednesday, Wednesday Addams. To nad wyraz trudna nastolatka. Ma ona w nosie technologię i miewa wizje prorocze. Do baseniku piranie wpuściła, umie super grać na skrzypcach. Do nowej szkoły Nevermore trafiła, niestraszna jej jest choćby ryna. W szkole Nevermore są różne istoty, wilkołaki i gorgony, i wampiry, i syreny. To zbiór bardzo bajeczny. Wednesday, Wednesday Addams z różnymi przygodami się zmaga, potrafi stosować kung fu, kiedy zagraża jej wróg.